Witam. W tym odcinku test poduszki pneumatycznej. W sumie pierwszy. Zobaczymy, czy da radę podnieść auto do góry za most. W sumie tu jest udźwig 3,5 tony, także nie wiem, zobaczymy. Dobra, dźwigamy. O, jak fajnie. W sumie podniosło bez żadnego problemu. Dobra, opuszczamy. No jak widać, poduszka daje radę. Bez problemu dźwiga. Całe auto do góry. Także myślę, że udany zakup.